Obie drużyny na to spotkanie raczej z jednym napastnikiem nominalnym. I pan Paweł Kukla rozpoczyna nam to spotkanie. To spotkanie doświadczony zawodnik Odry Wodzisław od pierwszej minuty. Piejak. Gęsto tam, jeżeli chodzi o obrońców, ale udało się wypracować. Strata, muszą wracać Wodzisławianie, których jest tylko dwóch. Mycan ma trochę miejsca. Daje się tę piłkę odzyskać i kontynuować akcję. Soszyński lewą stroną, dośrodkowanie. Mycan no ma, dysponuje warunkami. Nie starali się forsować przepchnięcia tej akcji goście prawą stroną, przeniesienie ciężaru na lewą i pokłosie też tego, o czym mówiłem, no tutaj nie ma zbyt wiele miejsca na pomyłkę, a tymczasem groźnie pod bramką Odry i Wodzisławianie. Jest okazja do tego, aby pokusić się o jakąś celną wrzutkę na 16 metr. Będzie dobra okazja dla Błażeja Dybizbański, żeby pociągnąć tę akcję i ta piłka zostanie przedłużona. Radzewicz potrafi dobrze dośrodkować. Przerwali w ostatnim swoją pasę meczu bez porażki, bowiem przegrali 2-1, ale o tym może za chwilę, bo groźnie pod bramką i to była jedna z takich Radzewicz, ale dosyć płasko, chociaż tutaj też pomylił się jeden z obrońców Lechii Zielona Góra, bodajże Dybizbański. I mamy uderzenie z Dunka. Bramek Wodzisławianie tracą pod koniec drugiej połowy, aczkolwiek teraz groźnie pod bramką zielonogórską. Sobie z Krzyżokiem, Mycan, już jest asekuracja w postaci Zdunka, ale przewraca się jeden z obrońców Odry i będzie doskonała okazja, mamy 1-0. A strzelcem gola Mateusz Surożyński, który wykazał się największym sprytem w polu karnym wobec tego zbiegu okoliczności, jaki miał miejsce w szesnastce gospodarzy. Tak więc kończy nam się ta pierwsza połowa bramką do szatni zdobytą przez Mateusza Surożyńskiego dla gości. I rozpoczynamy drugą połowę tego spotkania. Piejak ma już na sobie Ostrowskiego. Piejak poradził sobie jednak. Dobra piłka i też wydaje mi się, że bardzo dobra decyzja zawodników w białych koszulkach. Węglosz szybszy był od Ostrowskiego. Węglosz zabrał się z obrońcą. Ale też zagranie od Gacia niedokładne i lechiści rozpoczynają swoją akcję ofensywną. Jednak piłka przeszła Krupę raz jeszcze. Mateusz Surożyński 2-0.
I nie chcę być, wydawać jakichś werdyktów skazujących, natomiast mam wrażenie, że po raz kolejny zamieszany. Wskazuje, by do niego zagrać na prawej stronie, zagranie na dobieg, jest doskonała okazja, minięty bramkarz drużyny Lechii. Jeszcze próba dobitki, ale tutaj zablokowany. Goście, komfort, który dał im te dwie bramki, choć szukają kolejnej. A Mateusz Surożyński wznawiającym z narożnika boiska, dobrze bita piłka gdzieś tam w piąty metr z problemami Dawid Witek, ale tutaj Gać, który stał przy Mycanie, wybija tą piłkę, chociaż Mycan robi co może i groźnie pod bramką Odry. I teraz Dawid Witek uchronił swoją drużynę. Wciąż w posiadaniu Lechii Zielona Góra, Vinicius Veneranda, który dośrodkowuje na dalszy słupek i z pretensjami Przemysław Mycan, który... Wodzisławianie. Jest trochę miejsca z tej prawej strony, można by to wykorzystać. Można też wykorzystać fakt, że jest dużo miejsca. Kłosek tak właśnie starał się uczynić. Stałego fragmentu celebrując. Ułożenie piłki, dośrodkowanie, raz jeszcze w piąty metr, groźna piłka. Wsparcie partnerów z zespołu. Zejście do środka i uderzenie, ale... A tymczasem to właśnie goście szukają kolejnej sposobności do zdobycia gola i teraz wydawało się, że będzie do tego doskonała okazja jeszcze nabiegający łuk. Jakąś próbę dośrodkowania Radzewicz i niemal tam chyba 8 zawodników i będziemy mieli bramkę kontaktową już w doliczonym czasie gry, 92 minuta i Wodzisławianie strzelają bramkę na 2-1. Tak więc szykuje nam się tutaj emocjonująca końcówka. Co ciekawe, strzelcem gola Radosław Krupa. Tak więc we wszystkich tych Bański schodzi na skrzydło. Tam jest dużo miejsca, aby kilka kolejnych sekund ukraść na nowo. A my mamy gwizdek kończący to spotkanie. Spotkanie 28. kolejki trzeciej ligi grupy trzeciej. Spotkanie Odry Wodzisław Śląski, która przegrywa 1-2 z Lechią Zielona Góra.